Witam w kolejnym materiale na tym kanale. Aktualnie jestem w rozegraniu short na parze walutowej euro-dolar. Jest to jednominutowy time frame i aktualnie mamy godzinę 10:29 czasu nowojorskiego, a wejście było 3 minuty temu, dokładnie 4 minuty temu o 10:26. Przechodząc sobie do daily time frame, jeżeli nie widzieliście wcześniejszego materiału z mojej analizy przyszłego tygodnia, to z chęcią zapraszam, gdzie pokazywałem, jak będę rozgrywał w tym tygodniu. I przechodząc sobie od dniowego interwału, mieliśmy zgarnięcie buy side liquidity, następnie ten liquidity sweep, który zgarnął wcześniejszy weekly buy side liquidity, został zgarnięty ponownie, następnie cena złamała strukturę dokładnie tą świecą. Ten dołek, ostatni dołek przed zgarnięciem buy side liquidity, mieliśmy przełamanie struktury. Idąc sobie na 4-godzinny interwał, widzimy, że cena zgarnia to buy side liquidity, pozostawia 4-godzinny fair value gap, lekka konsolidacja, lecz z moich obserwacji wynikało, że często mamy sytuację, gdzie podczas akumulacji cena nie zgarnia najwyższego punktu, lecz ostatni high, a następnie zmierza dużo niżej. Poza tym mamy magnes, którym jest ten dzienny fair value gap, do którego będziemy zmierzać. Przechodząc sobie do godzinnego interwału, mamy bardzo szybkie przełamanie struktury w tym miejscu, bardzo mocna świeca w dół, następnie reakcja i widać, jak momentalnie cena bardzo mocno reaguje w dół, zamykając tą lukę. Przechodząc sobie do 15-minutowego interwału, cena również na 15-minutowym łamie bardzo ważny dołek godzinny oraz 15-minutowy. Pozostawia sobą fair value gap oraz momentalnie go wypełnia w 100%. Momentalnie reaguje niżej. Ustawiony stop loss powyżej tego high'a. Jest to mój model na kontynuację, czyli nie szukamy liquidity sweep, a reakcji od 15-minutowego fair value gap bądź od godzinnego, czyli jak zmierzamy niżej, nie oczekujemy na liquidity sweep, szukamy reakcji od poszczególnych 15-minutowych fair value gaps. Następnie cena pokazuje bardzo mocny spadek, szukamy fair value gap powyżej bądź w środku, tak jak ma na przykład miejsce tutaj, w środku fair value gap.
Na szczęście znaleźliśmy fair value gap powyżej 50% w sytuacji, gdy wchodzimy w transakcję short. Stop loss ustawiony 1,2 pipsa powyżej tego high'a, od którego zareagowaliśmy i pokazaliśmy reakcję. I tak aktualnie wygląda sytuacja. Cena dosyć ładnie opada. Gdy cena dotrze do 1 do 1 albo będzie pokazywała jednominutowe przełamanie struktury wyżej, będę myślał nad ustawieniem stop lossa na break-even. Dlaczego? Ostatnio mówiłem, że tego nie robię, lecz backtestując aktualnie mój model bez żadnych zmian, tylko z tym, żeby ustawiać po 1 do 1 break-even, zauważyłem, że są to dużo lepsze profity i zazwyczaj, gdy cena idzie ładnie w moim kierunku, zazwyczaj zawraca, gdy dotrze do około 1,2, 1,5 RR. Poza tym mogę się zabezpieczyć przed porażką. Idealnie prawie w miejscu tego lowa mamy ustawiony take profit. Jest to 1 do 2, dobrze się akurat składa. I w tą transakcję wszedłem z ryzykiem 0,5%, ponieważ ostatnio miałem dosyć spory losing streak. Na razie nie chcę pchać się w standardowy lot size. Na spokojnie odbuduję pewność siebie i na spokojnie będę mógł wracać do 1%, jak to robiłem wcześniej. Ostatnia moja transakcja była wygrana. Chciałbym zobaczyć jeszcze jedną bądź dwie po tym, czyli około 2-3 wygrane transakcje i wtedy mogę wracać na normalny lot size. Wrócimy do tej transakcji, gdy dotknie take profit albo break even. Lekka aktualizacja transakcji. Jeżeli nie chcemy opierać się na 1 do 1 break even, tak jak ja to robię, możemy bardziej opierać się na tym, co się dzieje na price action, czyli mamy wierzchołek, zgarnięcie sell side liquidity, czyli to jest ostatni wierzchołek przed zgarnięciem. Mamy przełamanie struktury wyżej. Możemy ustawić na break even, aby był to risk free trade, jak to mówię. Aktualnie cena nie za bardzo ani nie chce iść wyżej, ani niżej. Czekam na rozegranie, trzymam do końca 1 do 2 i zobaczymy, jak to się potoczy. Później wrzucę Wam jeszcze aktualizację.
Aktualizacja transakcji już następnego dnia. Nie miałem niestety wieczorkiem czasu, aby już tego nagrać, lecz jak widać zakończyła się ona powodzeniem. Zakończyła się o godzinie 12:40, czyli około 2 godzinki i 10 minut po wejściu. Cena lekko akumulowała i był troszkę większy potencjał, bo można było zgarnąć prawie 1 do 3, lecz nie widzę sensu, aby jeszcze bardziej przedłużać ten take profit. 1 do 2, 1% do przodu, risk free trade, bo od 1 do 1 mieliśmy stop loss na break even. Bardzo dobra transakcja, wyczekana z założeniami. Miałem scenariusz na początku, aby wyczekać na jakiś fair value gap w tych okolicach, bądź na zgarnięcie tych szczytów, lecz była kontynuacja. Model na kontynuację bardzo jasny. Nie zaznaczyłem jeszcze 15-minutowego fair value gap, od którego reagowaliśmy. I tak transakcja kończy się na plusie. Dzisiaj też widzimy się na sesji. Czy będzie wejście? Nie wiem. Jeżeli będzie, to Wam przygram. Jeżeli nie, no to zostawię to bez. A Wam życzę wielu udanych transakcji i wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.